No to zapraszamy do naszej wirtualnej wycieczki po naszym salonie sprzedaży profesjonalnych maszyn do pielęgnacji zieleni. Wśród naszej oferty mamy asortyment Husqvarny, łącznie z produktami profesjonalnymi. Jesteśmy również dystrybutorem na Polskę amerykańskich traktorów wielozadaniowych Ventrac. Od tego roku również w swojej ofercie posiadamy traktory firmy Farmtrac. Jest to producent, który w Mrągowie montuje traktory od małych kompaktowych poprzez traktory rolnicze. Również oferujemy wyroby firmy Cedrus. Jest to szeroki asortyment również sprzętu do pielęgnacji zarówno amatorskiej, jak i półprofesjonalnej. Szeroka gama kosiarek, traktorów, maszyn o zerowym promieniu skrętu. Bardzo ciekawy traktor, który właśnie promujemy na rynku polskim, to Ventrac. Jest to maszyna bardzo wielozadaniowa, ma ponad trzydzieści różnego typu osprzętu. Może być w konfiguracji oczywiście zimowej, letniej. Więcej szczegółów na naszej stronie internetowej. W tym roku szczególnie polecamy maszyny akumulatorowe, które bardzo szybko rozwijają się. Zaczynają one również wypełniać rynek maszyn profesjonalnych, ponieważ technologia akumulatorowa się bardzo szybko rozwija.
Specjalizujemy się również w montażu kosiarek automatycznych, czyli tak zwanych robotów koszących Automower. Husqvarna ma bardzo dobre doświadczenie i bardzo stare, można powiedzieć, ponieważ jest jedną z pierwszych firm, które tą technologię wprowadziły na rynek i już kolejne generacje kosiarek automatycznych obsługują naszych klientów, dając im komfort czasu, a jednocześnie pięknego trawnika.